Kochani moi, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć kilka słów propozycji świątecznych prezentów, ponieważ zbliża się Boże Narodzenie, a mnie zostało bardzo dużo książek, Bezludna Wyspa i 80 listów z podróży do siebie. Zostało mi bardzo dużo książek, ponieważ na początku roku zrobiłam duży dodruk, dlatego że one bardzo szybko schodziły. Ale wiecie, plany planami, a rok mój był bardzo trudny fizycznie i w ogóle, co za tym idzie, też psychicznie słabo było. I dlatego też wszelkie spotkania autorskie jakby troszeczkę ucichły i pod tym względem działo się bardzo mało. Dlatego chciałam Wam troszeczkę przypomnieć i zachęcić Was, bo tych książek jest u mnie naprawdę sporo. 80 listów z podróży do siebie jest pięknym prezentem. Książka jest pięknym prezentem dla siebie, dla kogoś, dla przyjaciółki. Ponieważ jak wiecie, albo może nie wiecie, książka jest pisana w formie listów. Każdy list jest z datą, jest to pisane w cyklu rocznym. Po każdym liście jest miejsce na notatki, na odpowiedź. Ja myślę i spodziewam się, że pod koniec roku dostanę informację, bo wiem, że bardzo dużo z Was, którzy mają już tą książkę, zapełnia skrupulatnie miejsce na odpowiedź, więc jestem ciekawa, jak ten rok upłynął Wam, tym, którzy spędzili go z książką, z listami. Natomiast ci, którzy nie mieli takiej okazji, teraz ją mają, bo można sobie sprezentować i zacząć od 1 stycznia. Dokładnie pierwszy list jest właśnie z datą 1 stycznia i taka propozycja, że można sobie taki dziennik pokładowy na cały rok i listy przy okazji, których otrzymywanie, myślę, dla każdego jest przyjemnością, chociaż może nieco już zapomnieliśmy, jak to było, kiedy otrzymywało się listy, więc pora sobie przypomnieć. Są to opisane, no już nie ostatnie dwa, ale 3 lata wstecz mojego życia. Jest to taka troszeczkę forma pamiętnika tego, co przeżywałam na bieżąco i czym się dzieliłam listami po prostu, jak to się siada wieczorem i dzieli się z przyjaciółką tym, co się wydarzyło. Myślę, że każdy znajdzie tutaj dużo ciepła, dużo miłości, dużo serdeczności i co za tym idzie też dużo dla siebie ciepłych myśli i tego, co może w Was spowodować jakiś powód do refleksji. Także pamiętajcie, 80 listów jako prezent na cały rok. Może to nie jest forma kalendarza, może to jest bardziej forma takiego pamiętnika prowadzonego w temacie listów, które tutaj są napisane. Następna książka, której ci u mnie dostatek, to jest Bezludna Wyspa, znana Wam już pewnie. Też robiłam dodruk, dlatego że było bardzo duże zainteresowanie, więc jeszcze sporo tych książek jest. Dla tych, co nie wiedzą, na Bezludnej Wyspie spotyka się 8 kobiet, autentycznych kobiet, które dzielą się swoim życiem, swoimi wzlotami i upadkami. Przekrój wiekowy jest od 35 do 80 lat. Te kobiety są prawdziwe. Część z nich na potrzeby książki zmieniła imię, bo chodziło o to, żeby to była prawda, a wiecie, różnie to bywa. Dlatego też imiona części z bohaterek zostały zmienione. Są tutaj, każdy dzień pobytu na wyspie jest to jeden temat. Od pakowania się na 10 dni na bezludną wyspę, gdzie warunkiem było zabranie tylko 7 rzeczy najważniejszych, poprzez zapachy dzieciństwa, marzenia, przebudzenia serca, koniec świata, który każdy z nas w swoim życiu zaliczył i to czasem nie jeden, po którym już nie miało być nic, a potem jednak było i trwa. I nie wiemy, skąd w nas ta siła się bierze. Była też wizyta doktorka ciała i duszy, który miał taką czarodziejską różdżkę. Spotkanie z aniołem, każda opisywała swoje spotkanie z aniołem i niekoniecznie tym ze skrzydłami, ale właśnie takim ludzkim aniołem, który zmienił bieg naszego życia. O lęku, jakże bardzo bliski nam temat. O pociągu, którym jedziemy przez nasze życie. Moja piosenka, czyli to, z czym przyszłyśmy tutaj na ziemię, żeby wyśpiewać tę piosenkę, czy nam się to udaje, czy nie. No i potem jeszcze takie różne refleksje, więc to są rozdziały bardzo krótkie, prawie że jednostronicowe opowieści 8 kobiet na każdy temat, ale bardzo też skłaniające do refleksji. Można sobie powspominać, jak to było, niezależnie od tego, ile się ma lat, bo tutaj, tak jak mówiłam, od 35 do 80. Każdy znajdzie tutaj swój okres w dziejach historii, można tak powiedzieć, i może sobie też powspominać, pomyśleć i poczytać, jak inne kobiety, nam są potrzebne historie innych kobiet, wiecie? I ja myślę, że nic tak na kobiety nie działa dobrze, jak opowieść innej kobiety o tym, Że miała tak samo albo i gorzej, a jednak sobie dała radę. I myślę, że te opowieści bardzo dużo wniosą w wasze życie. Dlatego też polecam jako prezent dla siebie albo dla kogoś bliskiego, jako taką podróż w czasie i przestrzeni. Oczywiście w wyobraźni, dlatego że ta wyspa została stworzona w naszej wyobraźni i ożywiona opowieściami kobiet. Także bardzo, bardzo Was serdecznie zapraszam. W opisie filmu, może tak, w opisie filmu dam link. Moje książki są dostępne na Allegro, moje książki są dostępne na OLX-ie i moje książki są dostępne u mnie bezpośrednio. Można pisać wiadomości prywatnej. Chętnie wyślę, zapakuję, podpiszę z dedykacją i będę się cieszyła, że znajdą książki nowy dom. A ja dzięki temu znowu będę mogła myśleć o wydawaniu kolejnych książek, bo wiecie, jak to jest. No, zamrożony kapitał nie generuje następnego etapu tworzenia. Dlatego też taka prośba. Jeżeli będziecie myśleli o prezentach, to przypomnijcie sobie też o moich książkach. Trzymajcie się, bardzo dziękuję i do zobaczenia.